Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym wrażeniem podkładu L'Oreal Infallible. Tak wiem, te podkłady są bardzo długo już na rynku, ale ja ostatnio właśnie dopiero na nie trafiłam, znaczy po prostu mi polecono je, więc stwierdziłam, że sobie je wypróbuję. I dzisiaj z Wami przetestuję ten podkład. Słuchajcie, ja już ten podkład używałam, tyle że używałam ten odcień sto czterdzieści i mieszałam go z L'Orealem True Match. Przez to, że właśnie mieszałam go z innym podkładem, to nie mogłam tak naprawdę wyrobić sobie o nim zdania, ponieważ to nie był po prostu ten podkład, tylko to były dwa zmieszane podkłady. Więc dokupiłam sobie kolor sto dwadzieścia pięć, który jest jaśniejszy od tego, dużo jaśniejszy. I przetestuję właśnie razem z Wami ten podkład. Będzie to takie pierwsze wrażenie tego podkładu. Zapraszam do oglądania. Ten podkład dostaniemy na stronach internetowych, na Allegro, tak samo w Rossmannie, w Naturze, ale radzę Wam kupować zawsze online, ponieważ jest dużo taniej. I, e, producent obiecuje nam, że jest to długotrwały podkład, ma wytrzymać dwadzieścia cztery godziny. No nie wiem, czy ktoś, e, wytrzyma makijaż dwadzieścia cztery godziny. Ja wolę zmyć na wieczór makijaż jednak. Em, zawiera kompleks z kwasem hialuronowym o właściwościach nawilżających. Także bardzo fajne, y, obiecanki. Sprawdzimy sobie zaraz go na mojej cerze. Jak widzicie, ja mam cerę w tym momencie słabą. Mam zaczerwienienia, mam gdzieniegdzie, e, diody. No i słabo to wygląda. Także właśnie chciałam przetestować teraz ten podkład, póki mam właśnie te zaczerwienienia. Zobaczymy, czy po prostu jest kryjący. Także zapraszam do dalszej części. Jak wspominałam, y, podkłady mam w kolorze sto czterdzieści i sto dwadzieścia pięć. Myślę, że ten sto dwadzieścia pięć będzie lepszy, ponieważ ten jest dla mnie za ciemny. Nałożę go oczywiście Beauty Blenderem. Już mam zwilżoną tą gąbeczkę, już trochę mam dziury w niej, w niej, ale jeszcze się trzyma. Także zacznijmy aplikację. Podkład wycisnę sobie na wierzch dłoni. Nie jest rzadki, nie jest gęsty, jest taki pośredni. Więc przechodzimy do makijażu twarzy. Trochę się boję, wiecie, bo, ale mam nadzieję, że będzie dobry. Ładnie pachnie ten podkład. Kolor wydaje mi się odpowiedni właśnie. Może mógłby być ciutkę ciemniejszy, ale już nie chcę mieszać go, bo możliwe, że ściemnieje.
No, jest kryjący. Jest fajnie kryjący, naprawdę. Pomaluję pół twarzy i zaraz Wam pokażę różnicę. Bardzo ładnie pachnie, tylko że to jest taki zapach perfumowany trochę. Nie każda z Was lubi taki zapach. Ale mi się podoba, ja lubię taki świeży zapach. I mam go na połowie twarzy, jak widzicie. No różnica jest, co? Jest różnica. Bardzo ładnie wygląda na twarzy, bardzo mi się podoba. Ja go właśnie mieszałam z tym L'Orealem i tak podobało mi się, ale wiecie, no ciężko opisać mm, jeden podkład, jeżeli używacie <laughs> dwa. Po prostu chciałam sprawdzić go tak o, bez żadnego rozjaśniacza, przyciemniacza, samego. Kolor jest idealny jednak. Nie jest za ciemny, nie jest za jasny, jest po prostu idealny do mojej cery. Fajnie się rozkłada na cerze, naprawdę ładnie wygląda na buzi i nie wchodzi tutaj mi w to czoło, e, w widoczne pory. Po prostu nienawidzę tego, jak mi takie kropeczki się robią. Nienawidzę. Jak widzicie, miałam te zaczerwienienia, te kropki i nawet przykryło. No naprawdę fajnie to wygląda. Podkład ma wykończenie takie rozświetlające, jak widzicie. Naprawdę ładnie wygląda na buzi i jestem bardzo, bardzo z niego zadowolona. I to jest w ciągu ostatnich dwóch tygodni mój drugi ulubiony podkład, bo tym pierwszym jest Catrice H D. Po prostu uwielbiam ten podkład, strasznie mi się podoba. Korektora nienawidzę, ale ten podkład uwielbiam. Ale już mówię, nie będę robiła testu na żywo, po prostu ten podkład jest wszędzie na YouTubie, więc nie będę się powtarzać. A ten podkład też bardzo mi się podoba i naprawdę bardzo ładnie wygląda na twarzy. No zobaczcie, no naprawdę bardzo ładnie, naturalnie wygląda. Dobra, kochani, wykończę sobie makijaż i wrócę z podsumowaniem. I używam do tego celu puder z Inglota, to mam wsadzone po pudełku z e, Melkiora i rozjaśniam po prostu tą przestrzeń pod oczami. Buzię przypudruję tutaj tym rozświetlającym pudrem z Inglota. Buzię wykonturuję sobie paletką z thebalm Highlight and Contour i tutaj właśnie tym bronzerem właśnie mi tu wyleciał, bo mi wylatywał i w końcu mi wyleciał przy klientce, także mam go gdzieś.
Róż to będzie Essence, taki pomarańczowo-morelowy kolor. Rozświetlacz, jaki mam na policzkach, to jest ten sam z tej samej paletki co bronzer. I to jest ten rozświetlacz. On jest bardzo podobny do Merylu, nawet nie wiem, czy nie ładniejszy. Myślałam, że nagrałam, a jednak nie nagrałam. Na usta położę e, u mnie taką nowość e, z Kobo i to są matowe pomadki, naprawdę bardzo długo się trzymają, bardzo polubiłam te pomadki. I to jest taki ładny, jaśniutki, różowo-morelowy kolor. W międzyczasie wyczarowałam taki makijaż i ten makijaż będzie u mnie na kanale. Nie wiem, czy będzie najpierw test, czy makijaż, to musicie sobie obserwować mój kanał. I jeżeli mam zrobić podsumowanie podkładu z L'Oreal Infallible coś tam dwadzieścia cztery godziny, to ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. Zresztą widzicie, jak ładnie on wygląda na mojej buzi. Bardzo ładnie się scalił z cerą. Nie zrobił mi tutaj tego ciastka, którego nienawidzę. Naprawdę jest godny polecenia i za tanie pieniądze i nie jest ściągający. Nie jest taki ściągający. Bałam się, że on będzie mnie ściągał bardzo mocno, ale nie. Jest bardzo przyjemny na buzi i nie czuję go w ogóle, w ogóle. Jedyne, co mogę mu zarzucić, to to, że wchodzi tutaj w te załamania, e, czyli w te bruzdy tutaj, ale to przeważnie każdy podkład mi robi, więc na to chyba nie ma sposobu. Wszędzie wygląda bardzo dobrze, oprócz właśnie tego tutaj zagłębienia. To trzeba przyznać, że tutaj się nie sprawdził, ale naprawdę ładnie wygląda tu na czole, nie zrobił mi takiego ciastka, wszystko jest w porządku. Przypudrowałam go tylko i wyłącznie takim pudrem H D z Inglota, tym rozświetlającym, bardzo delikatny on jest i delikatnie też go przy-, przyprószyłam tą swoją twarz, więc naprawdę bardzo ładnie wygląda i mogę Wam z czystym sercem polecić ten podkład, bo naprawdę jest drogeryjny i myślę, że się sprawdzi tak samo przy cerze, e, mieszanej, jak i normalnej, suchej, bo jest z kwasem hy-, hialuronowym, więc nawilżający. Okej, e, zrobię Wam zbliżenie teraz tego podkładu jeszcze.
Jak widzicie, tu mi jedynie powchodził tutaj w te bruzdy, ale tak to jest wszystko super. Naprawdę do niego w ogóle przyczepić, bo naprawdę bardzo ładnie wygląda na twarzy i no spisał mi się, zresztą widzicie, jak fajnie bronzer wygląda, a ten makijaż już mam jakiś czas naprawdę. Szkoda, że nie zrobiłam właśnie takiego podsumowania, która jest godzina, ale no spędziłam z dwie godziny właśnie tutaj się malując i tak dalej, więc naprawdę fajnie się sprawdził. Bardzo mi się podoba ten podkład, mogę go z czystym sercem Wam polecić, naprawdę. E, zajrzyjcie sobie do Rossmanna czy przez stronę internetową, zamówcie go, bo szczerze Wam mówię, że jest spoko całkiem. I ja mam tutaj numer sto dwadzieścia pięć i myślę, że to będzie taki podkład e, dla większości z Was. E, jedynie jak jesteście bardzo, bardzo blady, to, e, to jest chyba najjaśniejszy kolor, chociaż nie wiem, nie jestem pewna w stu procentach. Jeżeli jesteście blady, to wystarczy kapkę jakiegoś jaśniejszego podkładu sobie zmieszać albo jakiegoś e, takiego rozjaśniacza. I mam jeszcze jeden kolor, który jest sto czterdzieści, ale on jest dużo ciemniejszy i myślę, że właśnie on mi się przyda na lato. Więc to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Oczywiście dajcie mi e, kciuk w górę, jeżeli chcecie, żeby częściej były takie pierwsze wrażenia, testy na żywo, bądź, bądź co, makijaże. <laughs> Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnych filmach. Pa!